To są nasze gołębie na autostradzie, lecą do domu. Jest równo z nimi lecieć. Widzę je na kamerze.
Nie widać.
Widać, ja widzę. Pomału. Zobaczcie, nad nami lecą. Zobacz. Pa, pa, jaki spryt.
A, szajse.
Pa, jaki spryt.
O, gdzie czarny? Szukaj czarnego.
Tam jest jakiś ciemny. Nad autostradą. Nisko.
A tam jest czarny, tam jest nasze, nasze. 100%.
100% nasze.
Powiedz, jak szli fajnie, jak nisko.
Jak nisko nad autostradą.
Aha, bo my będziemy w lewo skręcać.
Witajcie, przyjaciele. Dzisiaj pokażemy wam nasze nowe nabytki. Trzy nowe Stichelbauty. Tu jest jeden z nich.
Ciemny taki kolor, prawie czarny, prawie czarny. Jak wiecie Państwo z poprzedniego filmu, poprzednim razem przynieśliśmy cztery takie pstre, takie sieki cztery. Miały być samice i z tych czterech jeden zrobił się samiec. To mamy poprzedniego filmu, to nie są cztery samice, no trzy samice i jeden samiec. Z pierwszego filmu. Trzy samice, jeden samiec. I teraz żeśmy zamówili trzy samce od tego pana. Zamówili, żeby nie pomoc pana Millera, to nic by z tego zamówienia nie wyszło. Te gołębie on zostawił, u nich nie dał na aukcji. Dwa ciemne to są na pewno samce, a ta pstra to jeszcze nie wiadomo, czy samiec, czy samica. Także mamy ich razem 7 i być może to są trzy samce i cztery samice, albo cztery samce i trzy samice. O, najprościej to. Także ten film tutaj to jest o Stichelbautach, część druga, część druga.
Numer 12, rok 166.
Numer obrączki jest 166.
To jest samiec.
Mają ładne oczy dla miłośników oka. To już widać. To jest samczyk. Ten jest na pewno samczyk. To są młode gołębie z 2012 roku, także można czasami się pomylić. Także z poprzedniego filmu, z pierwszego filmu te cztery sieki to są trzy samice, jeden samiec.
Tu jest kolejny z nich. Co kolejny z nich patrzy do swego kolegi. Jest samczyk, ciemny, prawie czarny samczyk.
Numer
7, 8, 6, 7, 8, tak.
786.
Dwa roczne samczyki, dwa roczne samczyki. To przyjdą na te pstre samice, na te pstre. Trudno je było wyciągnąć od tego pana. Nawet Miller to musiał poświęcić ze dwa wieczory na telefonowanie, żeby go jakoś przekonać do nas i odsprzedał. Po prostu parę sztuk dał na aukcję, co na aukcję. Ma mało gołębi. Te już chciał zostawić sobie, no ale zgodził się na dwa samczyki, co na dwa samczyki. Ale że ta pstra tutaj, którą mam teraz w ręku, tutaj ta, raczej będzie to samiczka, bo w ręku widzę też, co samiczka.
Ciemna białolota.
Ja to samiczek nie potrzebował, to jeszcze ją jako trzecią nam odsprzedał. Co jako trzecią. Ma numer obrączki, ma 194. 194. Także raczej będziemy wszystkich mieli, mamy ich 7,
Będziemy mieli
4 samiczki, 3 samce.
też czyste pary Stichelbaut będą i też krzyżówce.
Tak. Część z nich złączymy w czyste pary, a część do krzyżówki z deklakami, tak? Chcesz z ferbartami je łączyć? Tak, jak postaramy się.
Już tam są pary przygotowane, już gotowe.
No
Ten człowiek miał w tamtym roku 6 razy pierwszy konkurs.
ja się muszę Przemka pytać, bo Przemek robi parzenie gołębi, to jego działka. Tak, ten pan w zeszłym roku miał 6 razy pierwszy konkurs i zajął trzecie miejsce w rejonie. Ładne samczyki, roczniaki.
Czyste Stichelbaut.
Ładne oczy mają takie ciemne, nie? W brąz, ta też w czerwień tak odbija ta pstra.
I ta teraz dostaliśmy 2 dni temu, ta samiczka.
Tak, bo to on myślał, że to będzie samiec. Wysłał najpierw nam dwa te ciemne, a później skontaktował się z Millerem, mówi, że myślał, że to jest samiec, a to jest samica, co samica wygląda, to jeszcze może i to odstąpić, tą pstrą. Co tą pstrą? Nie potrzebuje samic, to przez to.
Walka.
Chłopcy potrzebują panienki, wiesz, to już, co już.
Teraz już wpuszczę do tamtych samic.
Byli u nas tydzień na kwarantannie tak zwanej, to tako klatka, taki kosz z podłogą ze siatki, ściany ze siatki, no kawałek deski, żeby mogli za coś się trochę schować, żeby się mogli do porządku wysrać, tak brzydko mówiąc. A dzisiaj Przemek je już wpuści w pary, prawda?
Dzisiaj. Tamte już są w parach. To razem mamy 7 oryginałów Stichelbaut. 4 samicki razem z nią i 3 samce.
I trzy samce. Dwa te czarne i jeden z tych pstrych, który pokazywaliśmy na pierwszym filmie. Kiedyś jak już będą mieli
Pary już będą fest i to nagramy.
już jajka i tak dalej, fest pary, to Przemek nagra je. Ładne gołębie, nie są za olbrzyme. Takie typowe lotniki, to typowe lotniki. Chciałby się kąpać.
Jest śnieg, to ma okazja.
U nas dostał już i miksturę, i warzywka, i inną miksturę. Moją tajemniczą miksturę. Inne naturalne rzeczy przez ten tydzień. Także,
Tu macie tą samiczkę.
żeby była ona samczykiem, to by my jej nie dostali. Po prostu samczyki ją potrzebował, nie? Ale że mu zostawało i to jest samica, to udało nam się jeszcze ją
Wszystko czysta krew Stichelbaut.
u kolekcjonera, u kolekcjonera. U takich starszych panów jeszcze idzie czyste rasy dostać. Po prostu tak jak Miller kiedyś te ferbarty trzymał. O, trzymał te ferbarty w
Osobny wolierze.
osobne wolierze.
Do każdego młodego po nich wystawię wam dokładny rodowód.
Nie jest trudne, bo masz go od tego pana, nie? Te rodowody. 5 z nich są pstre, takie sieki, a dwa ciemne, ciemne, takie prawie czarne. Dwa chuligany. Przez ten tydzień się uspokoiły, fajnie już. Nie boją się kotów, nie boją się psa. Inteligentne gołębie szybko, szybko się dostosują do otoczenia. Samiczka, ta pstra jest samiczka. Ciekawe, ciekawe gołębie. Stara rasa, stara rasa Stichelbaut. Stara rasa.
Stara rasa, co w tamtym roku zdobyła 6 razy pierwszy konkurs.
Dzięki, tylko dzięki Millerowi są w naszym posiadaniu. Tak byśmy nawet nie wiedzieli, że taki człowiek istnieje. A ci starzy hodowcy, ci starzy kolekcjonerzy, co kolekcjonerzy, to spotkają się na różnych aukcjach i tak dalej. I przez to mają kontakt ze sobą. No ja, Przemek,
Piękne gołębie.
bierz się za parzenie a ja za robotę. Hodowanie gołębi to ciężka praca. Jak dbasz, tak masz. Tak jest też i w lotach. Kto dba o gołębie, to też i te są i wyniki. Oczywiście jak ma dobry materiał w gołębniku. O.
Tutaj wyciągłem wam oryginała Stichelbauta jeszcze jednego, numer 222. On był wcześniej na filmie nagrany i powiedzieli mi, że to jest samica. Ale teraz przy parzeniu okazało się, że to jest samiec.
Także jakby ktoś chciał potem po takiej samicy, to już niech wie, że to ta samica nie jest, że to jest samiec, a nie samica.
Piękny samczyk. Mam sparowane je w czystej krwi i też we krzyżówce z najlepszymi ferbartami od pana Millera. W tamtym roku braty i siostry zdobyli 6 razy pierwszy konkurs
U tego pana.
i trzecie mistrzostwo Fluggemeinschaft.
Trzeci mistrz.
Trzeci mistrz Fluggemeinschaft.
Rejon. Rejon. To się nazywa po polsku.
I to u starszego pana, co z nimi nie jeździ, nie trenuje.
No ja.
Każdy ma inną metodę.
Też do tego trzeba mieć odpowiednie gołębie. Sama metoda nie wystarczy. Jedno z drugim się musi łączyć.
No tak, bez materiału to by też tego nie zdobył. Samiec jak trzeba. Pozdrowienia i zapraszam na kipa.be.
Zapraszamy na następne filmy. Pozdrawiamy.